No.
Najpierw podnieść łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
Jak widzicie, kochani, jestem w pięknym Niechorzu. Proszę bardzo. Pokażę wam teraz tylko tak pobieżnie, jak to wygląda tutaj. Tam jest latarnia morska, ale tam zabiorę was wieczorem, żeby to fajnie wyglądało. A tutaj jest Niechorze X. To chyba w hiszpańskim jest H. Karol, ty będziesz wiedział, ty mówisz po hiszpańsku. Dobra, słuchajcie, a co robimy teraz? Teraz zasuwamy na e, pocztę. Zasuwamy na pocztę. O, tutaj jakieś figury woskowe. Jest ludzik Lego i Shrek. No, to nie dla mnie. Zasuwamy na pocztę, bo będziemy wysyłać kartki, bo już znam adresy, mam adresy, także nagrody, nagrody lecą do was. Także och, tam jaki wiatrak wielki. Zobaczcie na to. Ciekawe, czy to będzie podświetlone. I takie kaszubskie, kaszubskie? No nie wiem jakie. To nie są kaszuby chyba. Takie chaty tam są, widzicie? Aż podejdę bliżej. Tylko żebym się tu w kałuży nie wpierdzielił. Takie kryte strzechą. Już wam pokazuję. Tylko zaraz mi pocztę zamkną. <laughs> Poczta jest do czternastej trzydzieści. O, tam są takie chaty kryte strzechą. O, ciekawe. A tam można na tą wejść. O nie. Można wejść na tą wieżę, na tą. Mów. Na latarnię. Ja chcę tam być. O Jezu, Jezu. Jak nie dzisiaj, to jutro będę. Dobra. Słuchajcie, tutaj macie jeszcze takie wiatraki, tutaj o te chaty. No i wiatrak przepiękny. No i bardzo dobrze. Odrestaurowane elegancko. Tylko po maszyny jakieś budowlane to są, bo drogę robią. Dobra, nie na pocztę, wysłać pocztówki, a yy, potem zapraszam was na zapraszam was na wieczorny spacer. Zobaczymy, jak to jest ładnie podświetlone i co tu się dzieje wieczorem. O Jezus, coś czuję, że tu będzie, będzie, będzie się działo, bo jest dużo ludzi. Dobra, biegnę, biegnę z nagrodami, z kartkami. Także, kochani, dodreptałem w końcu na, na pocztę. Znaczy, chyba tutaj. Pocztowa, no, no to musi być tutaj poczta. Dobrze, dodreptałem. Także słuchajcie, kartki, serdecznie gratuluję. Marcin, ty to jesteś przekozak. Bo ty drugi raz wygrałeś już u mnie na konkursie. Wygrałeś czapkę z Bohol i teraz wygrałeś. Coś czuję, że ty coś kombinujesz. Ty mnie gdzieś tam podsłuchujesz chyba, co? No. Także słuchajcie, idziemy na pocztę wysłać. Gratuluję wygranym. Także spoko. Dobry.
Idziemy na pocztę. Dobra. Jeszcze otwarta? Jeszcze otwarta. O, ludzie są. Dobra, wyłączę. Przepraszam panią, mogę zostawić tylko kartki? Są wypełnione z tym, tak? O, dziękuję bardzo, do widzenia. Także kartki wysłane. Przecież nie będę stał w kolejce, jak mam już wypełnione i zaklejone. Dobra, jeszcze wam pokażę fajną inicjatywę, która tu się robi. Bardzo mi się to podoba i napiszcie, co o tym myślicie. Bo słuchajcie, yy, kiedyś, jak pamiętacie, to są wszystko ziemie tutaj odzyskane, nie? Tak czy nie? Nie. Tak. No tak, no oczywiście, że tak. Słuchajcie, i tutaj jest yy, kolej wąskotorowa. I zaraz wam pokażę. Boże, jak się okaże, że coś palnąłem, to będę największym baranem, jaki może być. Yy, chciałem wam pokazać, jak jest ładnie zrobione z powrotem, odremontowane i reaktywa, reaktywacja, takie słowo chciałem użyć, reaktywowane różne inicjatywy, no szczególnie w takich regionach jak tutaj, no to jest przecież petarda. Chodzi mi o co? Chodzi mi o odrestaurowanie i na nowo robienie takich inicjatyw jak kolej, kolej wąskotorowa. I przecież przez te całe tutaj wybrzeże, tutaj wiecie, Rewal, Niechorze, Międzywodzie i tak dalej. Przecież tu cały czas szła kolej wąskotorowa. I chciałbym wam pokazać, bo jak ja sobie tu przejdę, ona jeszcze nie działa, także można, można. Chyba nie działa. Ale wszędzie infrastruktura jest, widziałem, jest ten. Jest porobiona, są stopy na przejazdy, przejazdy kolejowe i tak dalej. I to jest peron właśnie w Niechorzu. Tak wygląda, jest na nowo zrobiony. Fajnie w takiej starej, e, starej stylizacji. Bardzo popieram takie rzeczy. Jeszcze jakby była stara ciuchcia i wagony, no to kurde, no Boże, proszę. W lewo Pogorzelica, w prawo Trzęsacz. No bomba, dwa perony, mijanka, lewo, prawo. Kurde, świetna sprawa. A my stoimy przy tamtej, przy tamtej e, latarni morskiej, do której zapraszam was już, e, już wieczorem, jak to będzie wszystko ładnie podświetlone. E, jeżeli będzie możliwość wejścia, to wejdę, ale widziałem ludzi na górze, więc chyba jest możliwość jeszcze wchodzenia, więc wejdę. Jak dzisiaj mi się nie uda, no to może jutro. Dobra, a na dzisiaj, słuchajcie, ja już, nie, no jak już kończę. Znaczy na teraz kończę, bo wrzucam wam film o piętnastej. E, muszę wrzucić film wam o piętnastej, ale zapraszam na jeszcze na wieczorny, wieczorny spacer, nie? Okej, czuwaj. Słuchajcie, szybko wyszedłem jeszcze. Zobaczcie, w jakim pięknym stroju. W takim krótkich gaciach.
Pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda tutaj w nocy. Klifowa siedem, apartamenty. No ładny budynek, nie powiem. Hmm. No, słabo. Myślałem, że to będzie bardziej podświetlone. Wieża tam majaczy u góry, nakreślając azymut powrotu do domu dla rybaków. No, myślałem, że będzie ładnie podświetlona. Ale to jest fajny plac. Całkiem fajnie na spacerek przyjść. O, tak tutaj z rodzinami wychodzą. W ogóle cała ta latarnia jest ładna. Słuchajcie, idę dzisiaj, bo ja nie wiem, czy jeszcze jutro będę miał czas. No ale dobra, czasami tak jest. Wiem, że to są mało ciekawe może rzeczy, ale nie bardzo dużo ludziom się podoba. Więc będę to robił i tak. A jutro, jutro stąd pojadę. Zatrzymam się może na chwilę jeszcze w Międzyzdrojach i jedziemy na stronę niemiecką. Może wam się będzie tam bardziej podobało. O, piękny budynek. Tam jest cała historia pokazana. O, tu jest stara ta głowica, która świeciła. Pada deszcz, więc muszę zrobić to szybko. Czy to boja? Nie, to jest boja. To jest boja sygnalizacyjna. Poczekajcie, bo tu nie. O, tu jest boja sygnalizacyjna. Ale wielka. No ma ze cztery metry. cztery i pół. No i tutaj jest ładnie zrobiony taki skwer. No deszcz pada, kurde. Zrobiony skwer, a tak wygląda tutaj ta budynek tej latarni i u góry oczywiście, oczywiście wieża. Ładnie odrestaurowane. Bardzo lubię takie cegły. Wygląda jak manufaktura w Łodzi. Też mniej więcej tak zrobiona jest. No i tu jest taki skwer. No i oczywiście pan latarnik. No i oczywiście pan latarnik. Zobaczmy jeszcze, jaka tu jest opisana historia. Są wszystkie flagi. Ładnie zrobione, czyściutko. Ładnie granitem wyłożone. Park miniatur, a tutaj pamięci tym, dla których latarnia nie była tylko miejscem pracy, ale i domem. Alfons Śmigielski, Stanisław Kłapa, Stefan Brodnicki, Tadeusz Śmigielski, Ryszard, Ryszard Brodziński. To są latarnicy, którzy tutaj, latarnicy w Niechorzu od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tu wam pokażę, jakbyście byli zainteresowani.
I tutaj latarnicy przed tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem, no to są już Niemcy. I tutaj August Gebel, Wilhelm Schröder, Getzmein, Karl Franz, Emil Brandt i tak dalej, i tak dalej. I tu są lata. Jakbyście chcieli, to zróbcie sobie stop klatkę i zobaczycie takie zdjęcia. No, świetliste oczy, proszę bardzo, artykuł. No tak, no słuchajcie. Kiedyś mieliśmy G P S-y, kiedyś mieliśmy... Kiedyś, Boże, teraz mamy G P S-y, mamy cudawianki, technikę, a kiedyś nawigowało się po prostu na, na e, gwiazdy, na księżyc, na, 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 na poszczególne wyznaczanie długości, szerokości na mapach poprzez obserwację gwiazd, a jeżeli już gdzieś tutaj się odlada, przy, przypływało mniej więcej blisko, no to, no to latarnia morska była właśnie tym takim wyznacznikiem powrotu do domu. Jest w tym wiele romantyzmu, jest w tym wiele takiego, wiecie, ja to widzę jak latarnia morska, to gdzieś tam, gdzieś na skale ta latarnia, ten latarnik taki samotny. Był kiedyś taki chyba, ho-, nie horror, tylko taki dreszczowiec, gdzie właśnie latarnicy byli i ktoś, ktoś zabił jednego na zmianie. Jak ktoś pamięta, ktoś kogoś z-, zabił na zmianie, było ich trzech czy czterech. I całe takie dochodzenie jest w latarni morskiej. Nie pamiętam tego filmu, tytułu, ale polecam. No, także powiem wam, że bardzo dużo romantyzmu jest właśnie w tym, właśnie takiej jakiejś takiej samotności, jakiegoś takiego zadumania, jakiegoś takiego, wiecie, tak jak było napisane tam, dobry tytuł, Świetliste oko. Świetliste oko, no faktycznie, gdzie właśnie ci strudzeni, e, rybacy, e, czy inni podróżnicy po prostu znajdowali do domu powrót. Powrót do ro-, rodzin, powrót, powrót do żon, do matek, do rodziny. No to taki był taki wyznacznik. No taka, e, no taka każda z tych, każda z tych, e, e, wie, wież, każda z tych latarni, no to było taka, taka jak jest najważniejsza gwiazda, e, polarna, od której się wyz-, jest najłatwiejsza do wyznaczenia, przynajmniej na tej stronie, na tej stronie półkuli północnej Ziemi. Boże, żebym czegoś nie naplątał. No to tak samo latarnia też była takim wyznacznikiem powrotu do domu. Już, wiecie, po tej znużeniu pracy ciężkiej, zimn-, zimno, walkę z, z, z żywiołem, jakim jest morze, wiatr i tak dalej, no to takie światło już zwiastowało powrót do domu, ciepłą zupę i przytulenie się do swojej ukochanej. Och, rozmarzyłem się. Dobra, kochani, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, ja już idę spać, zapraszam na jutro. Dobranoc.
Dzień dobry kochani w nowym dniu. Ja już się obudziłem. Godzina siódma dziewiętnaście. Dzisiaj mi się tak spało, że normalnie szok. Sorry, że nie jestem taki uczesany. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze za nami w Niechorzu nasza, nasza latarnia morska. Proszę bardzo. A my co będziemy dzisiaj robić? Ani jedziemy dzisiaj dalej. Jedziemy dzisiaj dalej. Jedziemy dzisiaj do Międzyzdroi. Do Międzyzdrojów. Nie wiem, jak się pisze. Międzyzdroi chyba. Yy, I tam sobie spędzimy jeszcze jeden dzień i potem już sobie przekroczymy granicę Świnoujście i pojedziemy sobie jeszcze do Niemiec. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, serdecznie wielkie dzięki, że jesteście ze mną. Poproszę o łapki w górę, poproszę o subskrypcję, poproszę, poproszę o komentarze, piszcie do mnie, jak macie jakieś pytania, czy nie macie jakichś pytań, jak tam, jak tam się czujecie, czy już e, <laughs> groby posprzątane na pierwszego listopada, bo ja jeszcze będę musiał ogarnąć jeszcze raz, mamusią pojechać i, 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 i też tam coś zrobić. Także wielkie dzięki, zapraszam Was na kolejny dzień, yy, na kolejny dzień, który, yy, który będziecie yy, mieli jutro do obejrzenia. No tak, no jutro. A teraz, a teraz trzymajcie się, na razie i dzięki, że jesteście. Pa!